Witam Państwa serdecznie na kolejnym naszym spotkaniu. Zakończyliśmy cykl o pierwszych Piastach. W tej chwili chciałbym w ciągu trzech spotkań omówić najczęściej zadawane mi pytania. Z pytania, które zebrałem z moich spotkań autorskich, z moich wykładów, także tutaj niektóre zadane. Tego się sporo nagromadziło i najważniejsze z nich chciałbym właśnie Państwu omówić. Ciągle Państwo zadajecie pytanie, kim naprawdę były Amazonki. No muszę powiedzieć, że Amazonki mają piękną, bogatą historię. A kim były? Tak naprawdę były to wojowniczki z rodów królewskich, księżęcych i innych możnowładców. Na pewno nie były to dziewczyny, które pracowały na roli. Amazonki tworzyły własne oddziały, ale również wprowadzały własne zasady moralne i zasady rycerskie. Głównie były to konne łuczniczki, które dosiadały bardzo szybkich koni. Wtedy pojawiały się na polu bitwy nagle, robiły co trzeba i szybko z tego pola znikały. Były po prostu nie do złapania. Były bardzo popularne wśród Słowian, często pomagały mężczyznom w walkach. Ich stolicę na naszych terenach zlokalizowano nad Wisłą w okolicach dzisiejszego Płocka. Może powiem też o najsłynniejszych Amazonkach z historii znanych. To była na przykład królowa Marsepia, to były Amazonki, które samodzielnie panowały. Również królowa Tomeris, która pokonała Cyrusa Perskiego razem z całą koalicją słowiańską. Do Amazonek możemy zaliczyć też naszą królową Wandę. Jeśli Państwa ten temat by bardziej interesował, to polecam również książkę pana Zenona Kamińskiego zatytułowaną Spartanie Północy. W tej książce autor opisał Amazonki występujące wśród Jaćwingów i Litwinów. Książka jest ładnie napisana, także warto ją przeczytać. <clears throat> Następne pytanie, które Państwo zadaliście ostatnio, dotyczy pisma pierwszych Piastów. Ja tym zagadnieniem specjalnie się nie zajmowałem, ale przekażę Państwu to, co wiem. A mianowicie przyjmuje się, że w 855 roku naszej ery Cyryl opracował pismo słowiańskie, tak zwaną głagolicę. I w pierwszej kolejności przetłumaczył Pismo Święte, a później tłumaczył inne teksty liturgiczne. W tym przypadku warto skorzystać z artykułu Adama Tycnera zatytułowanego Cyrylica nad Wisłą.
Na przełomie lat 862 i 63 wraz z bratem Metodym Cyryl gościł na dworze piastowskim, a więc to był taki okres, gdzie żył jeszcze Piast, ale już królem był jego syn Ziemowit. Wiemy, że wtedy doszło do ochrzczenia dworu piastowskiego i z dużą prawdopodobnością można przyjąć, że po raz pierwszy Piastowie zostali ochrzczeni w obrządku słowiańskim właśnie wtedy. A więc prawdopodobnie wówczas również otrzymali tłumaczenia Pisma Świętego w tym nowym alfabecie. Jest to naprawdę bardzo prawdopodobne. Tym bardziej, że potwierdzają to również monety pierwszych Piastów. Według Wolańskiego już król Ziemowit, a więc syn Piasta, bił solidy i braktety, na których znajdowano litery pisma słowiańskiego. Ale również warto dodać, że na tych najstarszych monetach znajdowano również litery z pisma hebrajskiego, a więc być może, że w czasach dawniejszych, wczesnopiastowskich, a nawet przedpiastowskich, korzystano z pisma hebrajskiego również wśród naszych możnych dworów królewskich. Natomiast wiemy na pewno, że łacina wchodzi do użytku od czasów Mieszka I i wtedy to już wiemy na pewno. To tyle, co ja chciałbym powiedzieć na temat pisma pierwszych Piastów. Natomiast dłużej chciałbym się zatrzymać nad pytaniami, które Państwo zadajecie mi wręcz notorycznie, a mianowicie jeśli chodzi o wiarygodność przekazów rodzinnych. Proszę Państwa, ja kilkakrotnie podkreślałem, że jestem niezwykle przekonany o wiarygodności moich przekazów rodzinnych, gdyż na bieżąco potwierdza to zarówno historia, semantyka, również archeologia, a ostatnio nawet najnowsza nauka genetyka. Chciałbym powiedzieć, że naukowcy naprawdę docenili wartość przekazów rodzinnych, gdyż na podstawie właśnie takich relacji odkryto starożytne królestwa, między innymi Beninu, Aksumu sprzed kilku tysięcy lat. Uściślono również, gdzie znajdowało się królestwo Saby, ale w ten sam sposób Schliemann odkrył dawną Troję, a więc wszystko to było kilka tysięcy lat temu. Natomiast moje przekazy rodzinne są zaledwie od 1000 lat, a więc raptem jest to 40 pokoleń. A więc już z tego tytułu Na pewno są wielokrotnie bardziej cenne niż dawniejsze przekazy. Poza tym chciałbym zauważyć, że patriotyczne rodziny piastowskie przekazywały wiedzę dość dokładnie. Dawne społeczeństwa w większości nie umiały przecież pisać, a więc żeby nie zniekształcić historii, musiały fakty być przekazywane w sposób po prostu bardzo dokładny i bezwzględny. Moje przekazy rodzinne są również cenne z tego powodu, że zgadzają się z dawnymi kronikami, a poza tym mają dodatkowe informacje, które uzupełniają tę dawną wiedzę, tam gdzie są luki właśnie w kronikach. Dzięki moim informacjom rodzinnym mogłem te luki uzupełnić. Poza tym wiarygodność przekazów tych potwierdza również historia Łużyczan jako ziomków Leszków Pałuckich, gdyż już pierwsi Piastowie walczyli i to walczyli zaciekle o tereny łużyckie, poczynając już od króla Ziemowita, poprzez jego następców, aż do Bolesława Chrobrego włącznie. Dopiero pokój w Budziszynie ostatecznie włączył tę ziemię do państwa piastowskiego. Więc powstaje proste pytanie, dlaczego oni to robili? Czy nie robili na pewno tego dla zysku terytorialnego, bo to były nieduże terytoria, nic tam poza tym ciekawego się nie znajdowało. O wiele większych możliwości Piastowie mieli w sensie powiększenia swego państwa na terenach wschodnich i południowych chociażby. Ale trzeba to podkreślić zdecydowanie. Robili to przede wszystkim dlatego, że oni znali swoją historię. Wiedzieli, że Łużyczanie to są ich ziomkowie, którzy pozostali na tych terenach w czasie migracji Leszków na tereny Wielkopolski, tereny pałuckie. Dlatego też chciano zabezpieczyć swoich ziomków przed obcą agresją. Dlatego też tak dzielnie i tak długo walczono o te tereny. Proszę Państwa, dodam jeszcze, <clears throat> że podobne przekazy zagospodarowania ziem dzisiejszej Wielkopolski, a szczególnie Pałuk, znajdziecie Państwo również w kronikach wojewodów Żelizów oraz w Kronice Wielkopolskiej. Obie te kroniki potwierdzają V wiek przybycia Leszków na ziemię i zagospodarowanie na ziemi wielkopolskiej, zagospodarowanie ziemi Pałuk. Poza tym moje opisy grodów piastowskich również potwierdzają kolejne współczesne badania archeologiczne. Ostatnio również genetyka wkroczyła do badań naszych dawnych dziejów. No i co się okazuje? Że wyniki tych badań ponownie potwierdzają moje przekazy rodzinne.
A mianowicie w momencie, kiedy zbadano pochodzenie genetyczne Piastów mazowieckich, to okazało się, że Piastowie ci mają celtycką grupę YDNA. I to było wielkim zaskoczeniem dla genetyków badających te problemy, ale nie było absolutnie zaskoczeniem dla mnie, ponieważ znałem przekazy rodzinne, znałem historię Leszków i wiedziałem, że przez wiele wieków Leszkowie zamieszkiwali nad rzeką Lech, a więc ich sąsiadami naokoło byli Celtowie. Proszę Państwa, trudno sobie wyobrazić, żeby nie dochodziło do mariaży, małżeństw między Leszkami a Celtami, szczególnie wśród rodzin władców, wśród rodzin możnych, którzy chcieli żyć w zgodnym sąsiedztwie. Wiemy, że to było wtedy powszechną praktyką, że rodziny możnowładców wymieniały się dziećmi między sobą, chcąc sobie zabezpieczyć takie prawdziwe dobrosąsiedzkie stosunki. Dlatego też jestem absolutnie przekonany o wiarygodności moich przekazów rodzinnych, gdyż w miarę postępu nowych odkryć na pewno w dalszym ciągu będą one potwierdzane. Tak zresztą jak dzieje się to dotychczas. Dlatego też <clears throat> wyjaśniłem Państwu tę sprawę, powiedzmy tak ogólnie, w takim zakresie podstawowym, ale jednak dosyć obszernym, bo również uważam, że jeśli ja nie mam wątpliwości, potwierdziło się to w różnych badaniach, potwierdziło się to w kronikach, potwierdza się w badaniach, które są aktualnie. No więc nie powinniśmy mieć wątpliwości co do jakości tych przekazów rodzinnych. Oczywiście mogą tam drobne występować jakieś zniekształcenia, bo to jednak czas robi swoje, ale na pewno są one cenne i na pewno posłużyły mi do tego, żeby uzupełnić naszą wiedzę wczesnopiastowską. Dlatego też dzisiaj za to nasze spotkanie dziękuję Państwu serdecznie. Proszę o śledzenie moich kolejnych nagrań, ponieważ jeszcze trochę tych pytań zostało. Rozłożyłem to jeszcze na dwa następne nagrania, także w sumie będą trzy nagrania, które będą dotyczyły odpowiedzi na te pytania, które Państwo zadajecie najczęściej. Dlatego też dziękuję serdecznie za to dzisiejsze spotkanie. Zapraszam na następne, a na pewno się Państwo nie zawiedziecie, ponieważ te odpowiedzi moje na pytania są dosyć sprawdzone i rzetelne. Także dziękuję serdecznie. Proszę o następne spotkania i do miłego zobaczenia i do usłyszenia. Dziękuję serdecznie.